Ten medal jest nadany przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Corocznie w bolesławieckim ratuszu po wielokroć uroczyście honorowane są pary małżeńskie mieszkańców miasta, które mają za sobą długoletnie pożycie małżeńskie. Odbywa się to w historycznych pomieszczeniach Pałacu Ślubów Magistratu, gdzie tym razem pojawiły się trzy pary małżonków obchodzących 50-lecie wspólnego pożycia, czyli Złote Gody, oraz para z 60-letnim stażem, czyli Gody Diamentowe.
Mamy nadzieję, że dzisiejszy jubileusz przywoła te najpiękniejsze wspomnienia i dołączy do tego duma, że złożonej przysięgi dotrzymaliście.
Jednym z elementów uroczystości były krótkie biografie par małżeńskich, w których wspomniano ich rodowody i historię wspólnego pożycia. Tę wyjątkową chwilę dla małżonków podkreśla też odnowienie ślubów małżeńskich, które te pary wypowiedziały pół wieku temu i 60 lat temu.
W dniu naszych diamentowych godów
Wyrażam mojemu mężowi Józefowi
wyrażam mojemu Józefowi mężowi
serdeczne podziękowania
serdeczne podziękowania
za okazaną mi miłość,
za okazaną mi miłość, przywiązanie i opiekę i przyrzekam,
przywiązanie i opiekę i przyrzekam, że uczynię wszystko,
że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było nadal szczęśliwe.
było nadal szczęśliwe.
Wyrażam mojemu mężowi Zbigniewowi
Serdeczne podziękowania
serdeczne podziękowania
za okazaną mi miłość,
za okazaną mi miłość,
przywiązanie i opiekę i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
przywiązanie i opiekę. Przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
W dniu naszych złotych godów
Wyrażam mojemu mężowi Ryszardowi
wyrażam mojemu mężowi Ryszardowi
serdeczne podziękowania
serdeczne podziękowania
za okazaną mi miłość,
za okazaną mi miłość.
Przyrzekam,
że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
Pokazują Państwo, że można, a przede wszystkim, że warto być razem, że warto podtrzymywać związek, że warto pielęgnować domowe ognisko, by ten żar miłości w nim cały czas był. I że warto, trzymając się za ręce, wędrować przez życie. To wspaniały przykład. W imieniu swoim, również pani Marioli, władz miasta, wszystkich tego Państwu gratuluję i w imieniu wspólnoty samorządowej miasta Bolesławiec, mam do tego prawo, serdecznie dziękuję.
Prezydent miasta w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczył jubilatom medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Potem były pamiątkowe fotografie poszczególnych par ze swoimi bliskimi i oczywiście wspólna fotografia wszystkich jubilatów. W sali obok odbyła się już mniej oficjalna część uroczystości, w której nie mogło zabraknąć toastu. Zwyczajem bolesławieckich jubileuszowych spotkań w Pałacu Ślubów są też mini-koncerty młodzieży, które podkreślają uroczystość tych wyjątkowych chwil.